Panie premierze, panie ministrze, żołnierze Wojska Polskiego, funkcjonariusze Straży Granicznej, funkcjonariusze Policji, najważniejsi dowódcy. Szanowni Państwo, mamy do czynienia z kolejną odsłoną, niezwykle brutalną odsłoną wojny hybrydowej. Bandycki atak na polskiego żołnierza. To, co się wydarzyło wczoraj nad ranem, świadczy o zorganizowanej akcji przeciwko bezpieczeństwu państwa polskiego, przeciwko bezpieczeństwu tych, którzy chronią naszej granicy, dbają o nasze bezpieczeństwo. I tak jak powiedział pan premier, macie pełne wsparcie we wszystkich działaniach, które podejmujecie, pełne wsparcie ze strony nie tylko całego rządu, ale tutaj będąc pewnie wyrażamy opinię całego społeczeństwa, wszystkich nas, którzy pokładają w nas i was przede wszystkim tutaj wielką nadzieję, ufność i dziękują za to, co robicie każdego dnia, za wasze poświęcenie, dziękują waszym rodzinom. Ranny żołnierz jest otoczony najlepszą opieką. Wojsko opiekuje się również jego najbliższymi. Chciałbym podziękować w naszym wspólnym imieniu lekarzom, pielęgniarkom, wszystkim zespołom medycznym, ratownikom, którzy udzielali pomocy, którzy cały czas dbają i walczą o zdrowie i życie poszkodowanego. Bardzo dziękujemy. To jest też to współdziałanie, na którym tak bardzo zależy. Mamy współdziałanie między wojskiem, policją, Strażą Graniczną. To jest nieodzowne tutaj. Wojsko jest najliczniej reprezentowaną formacją. 5,5 tysiąca żołnierzy. Wczoraj na mocy decyzji generała Sokołowskiego, dowódcy generalnego rodzajów sił zbrojnych, kolejne plutony zostały skierowane z jednostek najbardziej doświadczonych, najbardziej doświadczeni komandosi 6. Brygady Powietrzno-Desantowej, z 25. Brygady Kawalerii Powietrznej już są tutaj na miejscu. Uruchomiony został dodatkowy sprzęt. Możecie liczyć na wszystko, co jest dostępne w zasobach polskiej armii, polskiego wojska. Będziemy to uruchamiać. To współdziałanie pomiędzy służbami jest niezwykle ważne i to wsparcie, którego sobie nawzajem udzielacie. Pierwszej pomocy poszkodowanemu żołnierzowi udzielili funkcjonariusze Straży Granicznej. Za to też bardzo serdecznie dziękujemy, bo ratownikiem, tak jak to widać w wielu sytuacjach na Ukrainie, jest kolega tam z okopów. Tutaj musicie mieć do siebie zaufanie. My zrobimy wszystko, żeby poziom bezpieczeństwa był najwyższy w historii też w stosowaniu wszystkich procedur, o których mówił pan premier. Nie odbierając nikomu zawsze dobrej woli, bo to też jest ważne i każdy odruch dobry serca jest naturalnym odruchem naszej cywilizacji, ale On musi być poparty argumentami zawsze. Tych argumentów strona, która nas atakuje, dostarcza na korzyść wojska, policji i Straży Granicznej. To jest zorganizowany bandycki atak na Polskę dzisiaj, na nasze bezpieczeństwo. I tak trzeba to traktować i prosimy wszystkich o zrozumienie sytuacji, w której się znajdujemy i o wsparcie. O wsparcie dla tych, którzy bronią dzisiaj Polski. Na nasze wsparcie we wszystkich zakresach możecie liczyć. Bardzo dziękuję za ofiarną służbę jako minister obrony narodowej, szczególnie żołnierzom Wojska Polskiego, którzy od 3 lat stoją niestrudzenie na straży niepodległości, suwerenności i bezpieczeństwa państwa polskiego. Kolejne zmiany są przygotowywane, kolejne zmiany będą tu uczestniczyć. Jesteśmy gotowi zwiększyć obecność wojska na granicy. Mamy zabezpieczone na to środki, najwyższy budżet w historii, 850 milionów. Dziękuję również tym wszystkim funkcjonariuszom Policji, Straży Granicznej, którzy współpracują z naszymi żołnierzami.